Skąd się biorą pomysły w ogóle, żeby współpracować z kimś innym oprócz rodziców, dyrekcji, nauczycieli? Przede wszystkim głównym motywem jest to, że samorząd uczniowski, czy po prostu grupa, która zaczyna organizować jakiś projekt, nie ma finansów własnych, co wskazuje na to, że trzeba po prostu je zdobyć z innego źródła. Ja realizowałem swój projekt wraz z grupą, która mnie wspierała, prosząc o pomoc różnego rodzaju ośrodki spoza szkoły, między innymi pizzerię. Z jedną z nich nawiązaliśmy kontakt. Młody właściciel, który wspomógł nas, nie wspierał nas finansowo, tylko tym, czym mógł najbardziej nam pomóc, czyli jedzeniem. Pizza, czy kupony na pizzę, czy różnego rodzaju wstępy do jego pizzerii były sponsorowane. Natomiast my uznawaliśmy to jako nagrody za różnego rodzaju wygrane w naszych konkursach. Nie tylko tu skupialiśmy się także na konkursach, ale przede wszystkim też na umieszczanie możliwości wygrania tak danego kuponu w gazetce szkolnej. Co my oferowaliśmy temu partnerowi? Przede wszystkim reklamowaliśmy go w szkole. Był on naszym głównym partnerem, na przykład na apelach czy reklamie w gazetce szkolnej. Należy zaznaczyć, że tak naprawdę diabeł tkwi w szczegółach i musimy być bardzo lojalni. Możemy czasami wykorzystać danego sponsora, a potem odejść do innego, do jego konkurencji, przypuśćmy, tak? Jak już zaczynamy z jednym, musimy kończyć z tym samym partnerem w danej branży. Współpraca okazała się bardzo owocna. Rok wspólnej realizacji projektów przyniósł nieoczekiwane pozytywne skutki. Co należy tutaj jeszcze dodać? Utrzymanie relacji. Wydaje mi się, że trzeba być wdzięcznym człowiekiem. Po prostu. Trzeba pomagać wzajemnie. Trzeba rozumieć problemy naszego sponsora, ale przede wszystkim uważać na nasze relacje, żeby dbać o nie, być delikatnym w stosunku do sponsora, bo bardzo łatwo zrazić sobie naszego partnera. Wydaje mi się, że największym sukcesem w współpracy z organizacją, która jest spoza szkoły, czy to nie są rodzice, to Po prostu wyraz wdzięczności. My na przykład jako wyraz wdzięczności po rocznej współpracy oferowaliśmy dyplom z wszystkimi podpisami osób, które brały udział w tym projekcie i ze własnych zbiorów dałem taką fajną starą mapę, ponieważ restauracja jest w stylu retro, więc akurat przydała mu się. Facet był ogromnie zadowolony, ucieszony i obiecał nam, że kolejny rok współpracy będzie na pewno bardziej owocny, może tak to określić.